Mili Państwo, w perspektywie nadchodzących świąt sygnalizujemy dziś Światowy Dzień Roślin Wiecznie Zielonych, czyli takich, które przez cały rok zachowują swój naturalny kolor. W naszym kraju można do nich zaliczyć niemal wszystkie rośliny iglaste, więc i jodełkę, którą będziemy instalować już niebawem, ale także na przykład jemiołę, pod którą będziemy rozdawać i przyjmować buziaki. No i ogólnie niech nam będzie zielono. Najwyższy już czas na wysyłanie życzeń świątecznych. Sięgamy więc po wzorce do internetu. Pierwsza przymiarka. Idą święta, widać gości, wydłub z karpia wszystkie ości. Powyjadaj z barszczu uszy, a gdy cię za bardzo suszy, siądź wygodnie z flachą wina i obejrzyj dziś Kevina. Przymiarka druga. Mikołaja z długą brodą, gości z procentową wodą, damy gorącej w prezencie, prostej drogi na zakręcie. Historia przynosi dzisiaj datę jak dzwon z historii kina, bowiem to właśnie 19 grudnia 1997 roku do kin całego świata wpływa film Jamesa Camerona pod tytułem Titanic. Opowieść o luksusowym liniowcu oceanicznym, który uderzył w górę lodową i zatonął podczas premierowego rejsu w roku 1912, skutkiem czego zginęło ponad 1500 pasażerów i załogi. A ten kinowy Titanic katapultował ku olśniewającej karierze zwłaszcza dwie gwiazdy, Leonardo DiCaprio i Kate Winslet. Ta łzawa i sentymentalna, choć niezmiernie efektowna opowieść zgarnęła aż 11 Oscarów, w tym na przykład za piosenkę My Heart Will Go On, śpiewaną przez Celine Dion. No i film uwiecznił również słynny okrzyk Leonardo DiCaprio wygłoszony na dziobie Titanica, który to okrzyk brzmiał: I'm the king of the world, jestem królem świata. Ten okrzyk zresztą powtórzył James Cameron, kiedy podczas ceremonii oscarowej odbierał statuetkę za najlepszą reżyserię. Sam reżyser przed rozpoczęciem produkcji filmu wynajął rosyjskie łodzie podwodne, aby zanurkować do wraku Titanica, który spoczywa u wybrzeży Nowej Szkocji, żeby zorientować się w rozkładzie tego liniowca, który następnie odtworzono w specjalnym studiu zbudowanym w Stanach Zjednoczonych, gdzie sporządzono także replikę samego Titanica. A cała impreza filmowa kosztowała nie mniej niż 200 milionów dolarów, co uczyniło obraz jednym z najdroższych w całej historii kina. Dzisiaj te same efekty urządzono by bez porównania mniejszym kosztem w zaawansowanym studiu komputerowym. Ale dzieje kina toczą się dalej i na naszych oczach w sposób niezwykle efektowny zatonie zapewne jeszcze nie jeden Titanic, co z mieszanymi uczuciami, bo to z jednej strony wspaniałe widowisko, ale z drugiej ogromna ludzka tragedia, przyjmuje do wiadomości o poranku Wiesław Kot.